Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, bodajże ósmym odcinku z gry Minecraft w serii Minecraft z modami. Otóż to. I dziś się witam z wami w nietypowym troszeczkę odcinku i z kilku powodów. Pierwszym powodem jest to, że patrzę sobie teraz na nagranie i, i komentuję w dość nietypowy sposób. Nie tak jak zwykle, czyli że gram i równocześnie komentuję, tylko najpierw nagrałem nagranie, na spokojnie zmontowałem, patrzę sobie i komentuję. Drugim, jak to się mówi, no dobra, drugim tym czymś, dlaczego jest to nietypowe nagranie, jest to, że jestem Steve'em, ponieważ nie było neta i nie chciało mi się właściwie z tym nic robić, więc to tyle. I to tak, a coś bardziej o Minecrafcie gada, mówiąc, co dziś będziemy robić. Yy, właściwie teraz patrzymy na wiatrak, ale zaraz powinniśmy dojść do tego momentu, w którym zobaczymy pewną taką małą część yy, rzeczy pewnej, którą będziemy dzisiaj robić. Właśnie teraz, w tym momencie tam idziemy yy, przez rzekę. Yy, będziemy teraz wskakiwać do wody, yy, ale jak widać pewnie yy, nie gramy na normalnym Minecrafcie, lecz gramy na pewnym teksturpaku. Teksturpak dokładnie nazywa się Event Time. Sądzę, że wstawię go w opisie filmu i będziecie mogli sobie na nim pograć. Teksturpak jest lekko przerobiony przeze mnie, a mianowicie to, że są, no, są normalne zwierzęta, nie jest teksturpaka, ponieważ mi się w ogóle nie podobało, oprócz oczywiście ośmiornic. I mm, jest to zwykła zbroja, która niestety jeszcze jest z teksturpaka w tym odcinku, ponieważ podmieniłem to dopiero po odcinku, dokładnie ten teksturpak. I coś o budowli właściwie. Jak widać, budowla jest to właściwie dziura. Dziura, która głównie służyła jako duże, dużo wydoby... No cóż, dziura, którą zadanie miało pełnić wydobycie dużo, dużo kobla. Udało się to nawet zrobić. I do czego ona teraz będzie służyć? Myślę, że się za chwilę przekonamy. Ja się teraz, myślę, chwilowo wyciszę. Tutaj macie teraz jeszcze obecnie nagranie z tego, jak to wszystko budowałam, żeby było jakoś uczciwie. A teraz ja się wyciszę, pokażę wam nagranie i myślę, że się w pewnej chwili włączę. Więc bardzo serdecznie was za do tego, do oglądania tego nagrania zapraszam.
No i cóż, e, właściwie sądzę, że jak już niektórzy z was mogli zauważyć, e, to właśnie ta właśnie budowla miała posłużyć jako podłoga do pewnej innej, tym razem budowli. Jakiej? To już właśnie za chwilę zobaczycie. Na razie jeszcze nie, wam niczego nie zdradzam, dopóki nie będę... E, no na razie jeszcze nic nie mówię. E, I cóż, e, tak, chciałem jeszcze coś powiedzieć o tej wielkiej dziurce, którą tam zbudowałem. E, a mianowicie, że bardzo, bardzo obawiałem się, że tam mogą się zrespić spore ilości potworków i monsterków. E, się zdziwiłem, ponieważ e, dzień, dzień i noc mijał, a tymczasem nawet ani jednego creepera, endermana, zombie, szkielet, nic z tych rzeczy na, nawet się tam nie pojawiło. E, powiedzmy, że się ucieszyłem, ponieważ e, mogłaby wkurzyć taka podłoga użytkowników tej podłogi. E, no i powiedzmy, że się cieszę. E, jeszcze kolejną rzeczą, e, którą chciałem poruszyć przed, przed, przed e, powiedzeniem wam coś o tej, więcej o tej budowli, e, jest to, że moja paczka modów e, jeszcze na nagraniu nie była do końca gotowa, lecz w chwili obecnej jest jak najbardziej gotowa. E, wszystkie mody już są e, w niej wgrane. Mam nadzieję, że już w tym odcinku w opisie e, może dam link do pobrania tej paczki. Ale oczywiście niczego nie obiecuję. Bardzo, bardzo, bardzo możliwe jest to, że dopiero od następnego odcinka wstawię tą paczkę modów do, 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 do linku. E, więc niczego nie, nie obiecuję, prawda? Mm. E, I jeszcze coś o tej paczce modów powiem, e, ponieważ paczka modów z początku jeszcze w tym odcinku zawierała tak zwany mod e, Elemental Creepers. No, otóż to. Mod ten, jak już wiecie pewnie, dodawał nam kilka rodzajów nowych creeperów. Niestety one tak denerwowały. Nie dość, że naprawdę duża ilość się ich respiła, to jeszcze to, że naprawdę one tak wkurzały, po prostu same wybuchały, bez niczyjego pozwolenia. Po prostu tak sobie. Ja tu sobie nagle idę, a tu las płonie z jakiegoś ognistego, z powodu jakiegoś głupiego ognistego creeperka. Więc to denerwowało. W tej paczce modów nie będzie jednak tego modu. Spróbuję wam powiedzieć jednak z pamięci kilka modów, jakie tam się znajdują. Może nawet mm, spróbuję teraz sobie otworzyć folder, w którym te wszystkie mody się znajdują. Nawet teraz otworzyłem i już wam mówię. The Anvil Mod, czyli mod, który dodaje nam e, kowadło, na którym możemy e, naprawiać nasze narzędzia bez utraty, bez utraty, żadnej utraty e, ulepszenia. Shelf Mod, czyli mod na półki, dość znany. Recipe Book, czyli książka, która pokazuje nam wszystkie receptury na craftowanie różnych rzeczy. Parachute Mod, czyli mod na spadochron. Optifine, dość znany, chyba wiadomo. E, zbliżenia i lepsza grafika, to tyle. Modloader M P, e, wiadomo. Modloader zwykły, też wiadomo. Emo Zombies, e, bardzo, bardzo fajny mod. E, na dodatek nic się przy tym nie traci. E, dodaje on nam kilkanaście rodzajów nowych zombie. E, nie atakują one nas same, nie występują w zbyt dużych ilościach, przynajmniej ja ich jeszcze za dużo nie spotkałem. E, nie są zbyt e, uciążliwe i uważam, że mod jest bardzo fajny. Może go nawet kiedyś zaprezentuję. E, kolejnym modem jest Mining Mod, czyli mod na inne rudy, takie jak kryształ, e, rubin i tego rodzaju. E, kolejnym modem jest Inventory Tweaks, czyli mod, który pozwala nam na segregację skrzynek. E, kolejnym modem jest Enderwand, czyli mod na Ender różdżkę, która pozwala nam e, bez użycia Ender skrzyni teleportować wszystkie itemki do właśnie tej skrzyni. E, Audiomod, e, chyba dość znany. Better Enchanting jest również zainstalowany, lecz nie mam pewności, czy on na pewno poprawnie działa, także z góry bardzo was przepraszam.
E, mod Arrows mod, czyli e, dodając dodatkowe, doda jeden dodatkowy łuk i dodatkowe strzały. Bardzo fajnie. Mm. Anti-Steve, czyli mod, który zapobiega e, bycia Steve'em, niestety tylko e, przy użyciu internetu, którego ja obecnie teraz nie mam. E, znaczy się, jest on teraz obecnie wyłączony, ponieważ e, router mi się, brzydko mówiąc, spieprzył i nie chcę do tego wracać. Rei'z minimap, czyli mała mapka. E, w moim przypadku jest to mapka w e, lewym dolnym rogu. E, I ostatni to jest More Wolves, czyli mod dający nam e, kilkanaście rodzajów nowych wilków, które z łatwością możemy spotkać. Myślałem jeszcze o wgraniu moda Armor, Armor Stand, czyli mod, który dodający nam to, że nasza zbroja może normalnie mm, stać. Tak, otóż to. To może normalnie stać. Myślę, że to jest znane, także nie trzeba bardziej tego opisywać. E, naprawdę dużo modów szukałem, które by jeszcze dodawały jakieś dodatkowe mob, e, zwierzęta. E, hmm. Ale niestety nie udało mi się znaleźć. E, nie bym powiedział, że paczka modów jest gotowa, e, ale po prostu mm, chciałbym tam wgrać jeszcze Armor Standa i jakiś mod na zwierzęta. Niestety żaden nie działa, ani Emo Creatures, ani żadne mniej znane nie wchodzą. Jeszcze może poszukam, jak nic nie znajdę, to opublikuję już w, w tym albo w następnym odcinku. Od razu po odcinku poszukam jakichś modów, jak nic się nie znajdzie, to od razu wpakowuję już w ten odcinek albo następny już tą gotową paczkę modów. W międzyczasie coś o budowli. Jak już zauważyliście, jest to piramida. Tak, otóż to. Piramida e, nie wyszła do końca po mojej myśli, ponieważ miała ona się trzymać tych słupów. E, no, nie wiem, czy to można nazwać słupami. Tych e, rusztowań z, z Clearstone'a. No, otóż to. Miała się ona tego trzymać, niestety nie, coś nie wypaliło po mojej myśli. Nie trzyma się ona tego. E, na szczęście udało mi się jakoś z tego wybronić i nawet to fajnie wygląda bez e, z tego jakoś. Ja myślę, że tak zostanie to. E, piramida ogólnie jest bardzo fajna. Podłogą w piramidzie e, jest bardzo ładna, elegancka dziurka. E, myślę, że ta piramida posłuży mi zamiast tego obecnego mojego magazynu i jako miejsce do enchantingu. Otóż to. I skończyliśmy obecnie naszą budowlę. Jest w stu procentach gotowa do użytku. Myślę, że w następnym odcinku pojawią się tu, się tu jakieś skrzynie. E, może od razu się tu nie pojawi tu do czarowania, ponieważ nie mam diaksów, ale jak najszybciej się po nie udamy i zdobędziemy. I to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję e, za oglądanie. Pamiętajcie, ja jestem Hipek. Jeśli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Także cześć, trzymajcie się, na razie.